Dzień dobry, szanowni państwo. To jest program Dialog z Prezydentem. W naszym studiu jest pani Agnieszka Rupniewska, prezydent Zabrza. Dzień dobry, pani prezydent.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Drodzy Państwo, w Pawłowie i Grzybowicach powstaną nowe przedszkola, na tory wyjadą niskopodłogowe tramwaje, a starsi mieszkańcy Zabrza już niebawem będą mieli do dyspozycji nowe miejsca aktywizacji, czyli tak zwane ambasady seniorów. To jedne z wielu inwestycji zapowiadanych przez panią prezydent. Czy zatem, pani prezydent, można powiedzieć, że etap porządkowania finansów zakończył się, a rozpoczęliśmy etap rozwoju miasta?
Uważam, że tak, bo tak naprawdę to, co było kluczowe w zeszłym roku, czyli ta stabilizacja finansów, to coś, co jest już za nami. W tej chwili staramy się oczywiście działać na bieżąco i z jednej strony rzeczywiście w trakcie dialogu w dzielnicy opowiadać mieszkańcom o tym, jaki mamy plan na to Nowe Zabrze, nad czym pracujemy w tej chwili i co ma realne szanse na to, żeby zostało wykonane w najbliższych miesiącach czy latach. Natomiast myślę, że te wszystkie tematy, które pani redaktor poruszyła, to tematy, na które mieszkańcy naszego miasta czekają rzeczywiście od wielu lat i dla mnie to jest najistotniejsze, że ci mieszkańcy rzeczywiście czują się wysłuchani i ja na tych spotkaniach z nimi faktycznie też takie wrażenie właśnie odnoszę.
Nad jakimi jeszcze inwestycjami pracuje urząd pod pani kierownictwem?
Z jednej strony temat, który bardzo mocno interesuje wszystkich mieszkańców naszego miasta, czyli ożywienie Śródmieścia. Staramy się doprowadzić do sytuacji, w której kwartał sztuki będzie miejscem ożywionym. Nie będzie parkingiem w centrum naszego miasta, tylko będzie miejscem, w którym będzie można napić się dobrej kawy i zjeść coś dobrego. Będzie takim miejscem, z którego skorzystają nie tylko mieszkańcy naszego miasta, ale również turyści, którzy, mam nadzieję, będą odwiedzać nie tylko Muzeum Górnictwa Węglowego, ale również nasze miasto i tu będą chcieli zostawiać swoje pieniądze. Z drugiej strony temat prywatyzacji Górnika Zabrze, czyli coś, co rozgrzewa wszystkich kibiców, nie tylko mieszkańców naszego miasta, ale kibiców Górnika Zabrze. Uważam, że jesteśmy na dobrej drodze. W tej chwili analizujemy pod kątem formalnym oferty, które do nas wpłynęły i mam nadzieję, że w najbliższych tygodniach będziemy w stanie rozpocząć negocjacje z właściwymi podmiotami. Z kolejnej strony projekty, które są dla naszego miasta bardzo potrzebne, czyli wniosek, o który zaaplikowaliśmy w ramach Polsko-Szwajcarskiego Programu Rozwoju Miast, który nazwaliśmy bardzo roboczo Bezpieczne Zabrze, ale to tylko tak naprawdę część tych tematów, nad którymi pracujemy, bo zajmujemy się również tym, żeby zwiększyć ilość godzin języka angielskiego w przedszkolach dla najmłodszych mieszkańców naszego miasta. Oprócz tego pozyskaliśmy w zeszłym roku osiemnaście milionów złotych na projekt Czyste Zabrze i zakończyliśmy zbieranie wniosków. Wiemy już, że rekordowa ilość trzystu pięćdziesięciu mieszkańców rzeczywiście stara się o to, żeby wymienić źródła energii, więc myślę, że nie tylko ci mieszkańcy z tego skorzystają, ale my wszyscy, bo tak naprawdę im więcej nowoczesnych źródeł odnawialnej energii u naszych mieszkańców, tym lepsze powietrze dla nas wszystkich. Oprócz tego pracujemy również nad tym, żeby pojawiło się na mapie naszego miasta miejsce, które będzie dedykowane seniorom, ale też osobom samotnym. Będzie to ambasada seniorów. Obiecywałam to już w trakcie kampanii wyborczej, więc w tej chwili jesteśmy na etapie analizy właściwie dwóch lokalizacji. Jedną z nich wybierzemy docelowo, ale staramy się, żeby to było miejsce, które będzie dostępne właśnie dla najstarszych mieszkańców naszego miasta.
A co ze ścieżkami rowerowymi, tak długo wyczekiwanymi przez mieszkańców?
To prawda, pracujemy nad pozyskiwaniem środków również na ten cel. W ramach wspomnianego wniosku do Polsko-Szwajcarskiego Programu Rozwoju Miast aplikujemy o prawie dwadzieścia jeden milionów złotych na ten cel, ale to nie wszystko, ponieważ w ramach regionalnych tras rowerowych staramy się o pozyskanie kolejnych ośmiu milionów złotych, a oprócz tego w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych o kolejnych szesnaście milionów złotych, więc to całkiem duże środki i bardzo zależy nam na tym, żeby te ścieżki rowerowe w naszym mieście rzeczywiście rozwijały się.
A proszę powiedzieć, czy są już jakieś projekty, nad którymi prace są tak bardzo zaawansowane, że już niebawem będziemy mogli się nimi cieszyć?
Po pierwsze na pewno czystość w mieście, ponieważ to temat, który bardzo mocno dotyka mieszkańców nie tylko Śródmieścia, ale ogólnie naszego miasta. W tej chwili jesteśmy jeszcze na etapie, na którym przenosimy to zadanie i od pierwszego kwietnia zamiast Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji czystością w mieście i utrzymaniem zieleni będzie zajmowała się jednostka gospodarki nieruchomościami. Postanowiliśmy też trochę inaczej podejść do kwestii zarówno dbania o zieleń, jak i oczyszczania naszego miasta. Podzieliliśmy miasto na cztery obszary i zgodnie z oczekiwaniami i potrzebami te obszary będą z różną częstotliwością z jednej strony sprzątane, a z drugiej strony z różną częstotliwością będziemy dbać o zieleń w tych terenach. Oprócz tego w samej jednostce gospodarki nieruchomościami będą zatrudnieni pracownicy, którzy będą taką brygadą awaryjną reagującą na zgłoszenia mieszkańców naszego miasta. To z jednej strony. Z drugiej strony akcja odszczurzania, to znaczy problem, który rzeczywiście dotyka w pierwszej kolejności mieszkańców Śródmieścia. Po raz pierwszy udało nam się doprowadzić do sytuacji, w której ta akcja odszczurzania jest skoordynowana, to znaczy nie tylko my jako miasto włączyliśmy się w nią, ale również koordynujemy współpracę z zarządcami nieruchomości, bo uważamy, że tylko takie kompleksowe rozwiązanie tego problemu może rzeczywiście przynieść konkretny skutek. No a z przyjemnych tematów to na pewno Zabrzańska Karta Mieszkańca, która powstała w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jako jedyne miasto w regionie mamy największą ilość przedsiębiorców, których udało się do tej zabrzańskiej karty zaangażować, więc zachęcam wszystkich mieszkańców do tego, żeby jeśli jeszcze takiej karty nie mają, wyrobili ją, a zajmuje to rzeczywiście tylko kilka minut.
Pani prezydent, te plany są rozległe, już wiele rzeczy jest w fazie realizacji. Proszę powiedzieć, jak Pani sobie wyobraża Zabrze za pięć lat?
Przede wszystkim wiem, że Zabrze za pięć lat będzie miastem, które będzie stabilnie stało finansowo na dwóch nogach. Myślę, że to jest najistotniejsze dla mieszkańców naszego miasta.
Czyli taki dobry fundament.
Dokładnie. A oprócz tego oczywiście staramy się i pozyskujemy środki dla naszego miasta, więc mam nadzieję, że również ten zakres naszego miasta będzie istotny dla mieszkańców, ponieważ proszę zwrócić uwagę, że od kiedy zostałam prezydentem naszego miasta, pozyskaliśmy już prawie osiemdziesiąt jeden milionów złotych ze środków unijnych i ze środków krajowych, a w tej chwili wnioski na sto pięćdziesiąt cztery miliony czekają jeszcze na weryfikację formalną, ale jestem dobrej myśli i oczywiście nadal będziemy starać się rozwijać nasze miasto nie tylko naszymi miejskimi pieniędzmi, ale również środkami, które udaje nam się pozyskiwać właśnie czy to z pieniędzy unijnych, czy z pieniędzy krajowych, a nierzadko również z pieniędzy sponsorów, którzy po prostu dobrze życzą naszemu miastu.
Pani prezydent, to wszystkie pytania na dziś z mojej strony, ale posłuchajmy teraz głosu mieszkańców.
Jak wygląda kwestia zadłużenia miasta i jakie poczęte będą względem tego, jakie będzie postępowanie, żeby te zadłużenie, jeżeli ono jest, żeby po prostu je zmniejszyć?
Przede wszystkim trzeba zacząć od tego, z czym musiałam się zmierzyć, kiedy zostałam prezydentem. siódmego maja zeszłego roku, kiedy zostałam zaprzysiężona, pani skarbnik powiedziała mi, że nasze miasto właściwie natychmiast potrzebuje siedemdziesięciu pięciu milionów złotych, ponieważ za trzy tygodnie stracimy płynność finansową. Okazało się, że to nie była najgorsza wiadomość, ponieważ pani skarbnik powiedziała mi jednocześnie, że do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku będzie brakowało nam dwustu dwudziestu ośmiu milionów złotych i to niestety zaległości, które za sobą pozostawili moi poprzednicy. Postanowiliśmy, że nie poddamy się i będziemy pozyskiwać pieniądze z Ministerstwa Finansów, ale żeby tak się stało i żebyśmy mogli być wiarygodni właśnie dla ministra finansów, to musieliśmy przygotować program postępowania ostrożnościowego. Musieliśmy z jednej strony podjąć bardzo trudne decyzje, bo żaden prezydent nie chciałby rozpoczynać swojej kadencji ani od zwalniania pracowników, ani od podwyżek opłat lokalnych, ale my niestety nie mieliśmy innego wyjścia, ponieważ nasze miasto miało wizję tego, że do końca roku stanie tak naprawdę na skraju bankructwa. Te pieniądze od ministra finansów trafiły do nas dwudziestego trzeciego grudnia zeszłego roku, więc tak naprawdę dzielił nas tydzień od katastrofy finansowej. Gdyby w naszym mieście tak się stało, że nie byłoby pieniędzy trzydziestego pierwszego grudnia, to po prostu w naszym mieście najprawdopodobniej zamiast prezydenta byłby w tej chwili komisarz wyborczy, a ten na pewno zamroziłby nasze miasto, ponieważ komisarz wyborczy z reguły w ten sposób funkcjonuje, że utrzymuje w mieście tylko to, co jest niezbędne, czyli niezbędne są na przykład decyzje administracyjne, ale niezbędne nie są już instytucje kultury. A tego zamrożenia miasta nie chcieliśmy i przed tym bardzo mocno się broniliśmy. Kiedy ja przejmowałam miasto, to ten dług, który był jawny, wynosił prawie osiemset osiemdziesiąt milionów złotych. Mówię o długu jawnym, bo przecież jeszcze trzeba doliczyć do tego tak naprawdę fatalną sytuację spółek, hipoteki, innego rodzaju poręczenia, więc tak naprawdę gdyby to wszystko zsumować, to zadłużenie, które zostało pozostawione przez moich poprzedników, to ponad miliard czterysta milionów złotych. Natomiast w tej chwili dzięki tej pożyczce z Ministerstwa Finansów z jednej strony udało nam się spłacić zaległości naszych poprzedników, a z drugiej strony udało nam się odrobinę zrestrukturyzować zadłużenie. Tak naprawdę dzięki tym tanim środkom z Ministerstwa Finansów za które płacimy dwa przecinek dziewięć procent. Udało nam się zaoszczędzić każdego miesiąca milion sześćset tysięcy złotych w porównaniu do tego, gdybyśmy korzystali z komercyjnego kredytu, który jest oprocentowany powiedzmy na poziomie ośmiu procent. Myślę, że wszyscy mieszkańcy, którzy mają kredyt hipoteczny, wiedzą, jak drogi jest w tej chwili właśnie pieniądz komercyjny i wiedzą też, że ta pożyczka na poziomie dwa i dziewięć procent rzeczywiście była okazją. A my potrzebowaliśmy czasu na to, żeby zastanowić się, w którym kierunku iść dalej i w jaki sposób rozwijać miasto. I uważam, że ta pożyczka z Ministerstwa Finansów była najlepszym i najtańszym rozwiązaniem, po które mogliśmy sięgnąć.
Bardzo dziękujemy za odpowiedź i drodzy Państwo, posłuchajmy kolejnego pytania.
Pani prezydent jest w stanie po prostu zrobić coś z tym śmietnikiem tutaj w okolicach Batorego, to jest centrum Południe, Zabrze. My jako mieszkańcy bardzo byśmy po prostu chcieli zadbać o tą okolicę przede wszystkim. No, jak widać, nie udaje się to w ogóle.
Znam doskonale tą lokalizację, ponieważ część swojego dzieciństwa spędziłam w okolicy ulicy Opolskiej, ulicy Szramka. Tam mieszkała też moja babcia. Natomiast miejsce, o które pyta pani mieszkanka, to teren, który jest terenem prywatnym. My jako miasto nie możemy sprzątać prywatnego terenu, bo gdyby tak było, to ktoś mógłby nam zarzucić, że wydajemy publiczne środki na to, żeby sprzątać prywatny teren. W związku z tym oczywiście staramy się wzywać właściciela tej nieruchomości do tego, żeby ją uprzątnął. Niestety ten prywatny właściciel jest bardzo oporny, ale oczywiście będziemy nieustająco monitorować to, co dzieje się na tym terenie i starać się doprowadzić do tego, żeby okolice wieży ciśnień, bo to przecież najbliższa okolica właśnie tej nieruchomości, żeby po prostu była czysta i cieszyła nie tylko oko turystów, ale przede wszystkim okolicznych mieszkańców.
Bardzo dziękuję za odpowiedź. Szanowni Państwo, kolejna okazja do wysłuchania rozmowy z panią prezydent Zabrza Agnieszką Rupniewską będzie w najbliższy poniedziałek, tym razem na antenie Radia Silesia na dziewięćdziesiąt sześć i dwa F M o godzinie siódmej trzydzieści pięć, a w naszym studiu, w studiu Telewizji Zabrze z panią prezydent spotkamy się jak zwykle w następną środę. Pani prezydent, bardzo dziękuję za spotkanie i za rozmowę, a Państwu już dziękujemy za uwagę i życzymy miłego dnia. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.